Już.
Spoko. Już?
No już bierz tego gnoja tam.
Dobra, ej, siemka. Nagrywamy dzisiaj serwer D M. Kurde.
No jedź za nim.
Ej.
On mnie przyjechał, muszę go zabić.
Mogę sobie ta?
No to sobie włącz. O, czekaj.
Dzięki! O, o, o. Czekaj.
Mm, mm, mm.
O, da, dam, dam, dam.
A dead.
Zabiłeś go?
No, teraz dawaj jakiegoś innego, ale wyłącz tego sobieta.
Dobra.
Wyłącz to.
Już nie mam! <laughs>
Cofaj gdzieś, bo tutaj ludzi wcale nie ma.
Spoko.
Zamknij samochód. Się ktoś wkradnie.
Zamknąłem.
Dobra.
O, widzę jacyś, jakieś ciochy.
O, czekaj, tutaj jakiś stoi.
Czekaj.
Już tam musisz wjechać naokoło.
Chyba że
Nie. <laughs> O, tędy wiedź. No szybko, bo zaraz stamtąd pójdzie. Kurczę, nie da się zarejestrować, bo za dużo ludzi jest zarejestrowanych.
ja się zarejestrowałem. Napisz register i się zarejestrujesz.
Mi prze przekroczono maksymalną liczbę zarejestrowanych.
To nie wiem, o co kaman. Dobra, jestem gościem. Dawaj mnie go, naparzaj. Nie może odjechać, bo za nim będę go gonił.
Odjedź od niego!
<laughs> Każdego D M. Oj,
To jest chyba lepsze od kręcenia driftu, nie?
co?
To chyba lepsze od kręcenia driftu.
No. No nie? Cały czas zabijać i gadać i mieć za to ten.
No. Co ty działasz tam? Kurde.
Ale potem się zamieniamy, nie?
No.
O, widzę ja coś, jakiś... To jest.
Tutaj często czołgami jeżdżą na tej głównej. Dawaj, Leszczy.
O, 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 o!
Dawaj, dawaj samochód.
Ale ich tam kilka było.
Tego na górze.
Może.
A, dedzior. Ej, napraw dwójką. Albo ja naprawię.
Ej, to był admin?
Nie. Admin, admin ma czerwony nick.
Tamten? O, o, tam był admin.
Nie, to nie był admin też. No Leszczu.
Gonię za nim. A, la, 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 la. Dobra. To gonię go, nie martw się. On jest tam, dobra, spoko.
I neona zainstalowałem.
Co?
Neona mamy. Fajnie się świeci na zielono, nie?
Fajnie, dzięki. Zaraz go dogonię.
O, patrz, leś. O, czekaj, patrz, jakiś różowy pedał.
Dobra, mamy dwóch.
Już.
Kogo bierzemy?
Jedź za tym. O, za tymi dwoma. O, ten, co się teraz pali. Jedź tam, jedź tam, jedziesz tam.
On już dednął. Jadę za tym.
To dawaj tego drugiego. Tylko gdzie on jest?
Dobra, on jest tam.
Kurde, on jest z drugiej mańki.
Jest tam. Tam stoi. Jest, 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 jest.
O, to jest ten, to jest chyba admin akurat. Tak mi się...
No to po co w niego strzelasz? Teraz nas wywali.
A no to w dupie go. D M to D M. O, patrz, jest.
Dawaj w tego. Dawaj w niego.
O...
Naparzaj. Dobra.
Dedzior. Pięknie. Ładnie padają, nie?
No? <laughs> A czym ty strzelasz?
Normalnie has z samochodu i nawalam gnatkiem.
Ale, ale jakim?
Tym gnatkiem normalnym.
Czyli? W kogo teraz walimy?
Ym, tam w tamtą lewą stronę jedź, bo tam jest dużo ludzi, widzę.
Czekaj.
Y, na L V lot jest dużo ludzi chyba, z tego co pamiętam.
Spoko, ja też widzę właśnie.
Idź, Aniu.
O, czekaj, czekaj, widzę, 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 widzę. Ta, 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 ta. Masz tego tutaj.
Gdzie uciekasz? Dawaj za nim. O, patrz. Teraz tego.
Dawaj tego. Dawaj tego.
A, ładnie.
O, czekaj, jakiś tu jeszcze był.
Nie, po prostu, że dead się ten...
Nie, to ty. <laughs> Ej, jesteś?
No jestem.
Coś ci słabiej słyszę teraz.
A teraz dobrze słychać?
Nie.
Nie?
O, teraz lepiej.
A teraz?
No, teraz dobrze.
Dobra.
Czekaj, źle ja.
Cicho, bo się tu nagrywa. Ej, idź. Zabierz sobie i idź. Dawaj jakiegoś gostka.
Czekaj, muszę do niego podjechać, nie?
No ta.
Kurde, szkoda, że tutaj Sowietów nie może.
Lepiej nie używać, ci powiem tak. I dawaj tutaj ona lotnisko jedź.
Gdzie? No tu.
No tam na lotnisko.
O, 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 o! Stój.
O, patrz, patrz.
Panie.
Kurde, budzik.
Co? Ej, jakby coś, to budzik moje przezwisko, tak? Więc jak chcecie, to możecie pisać <laughs> komentarze do budzika. Dobra, ej, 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 mam, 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 stoję na przystanku.
Patrz, ukrada, ukradł fabrykę. O, odleciał.
O, sorry.
Walony. Daj tego. Ej, no weź tak się nie kręć.
A, chodź tu na porządku.
Ten po nim jeździ, ten, ten.
No kurde. No.
Zabiłeś go?
Dawaj za tym.
Dawaj w tego. W tego z motorem. Ej, a może na motor siadaj. Co?
Nie, nie. Z samochodu będzie lepiej. No kurde, naprawiaj, naprawiaj, leż. Ej, to dawaj tego, bo w nas strzela.
Co?
O tego, no stójże w miejscu!
A, tego.
Podjedź tam pod niego. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, już jedź. <laughs>
Mogę sobie wziąć motor? O ten o fajny.
Nie bierz motor, nie bierz motoru. Tfu.
Czego?
Jest tutaj, o patrz, patrz, patrz ile tutaj ich jest.
Czego? O, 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 o. Bierz ich.
O, to, te, w tego.
O, bierz ich. A ten z boku tutaj.
O, patrz, wyszedł z serwa.
Dawaj go, dawaj.
Gnoju jeden.
Naparzaj w niego. Naparzaj, dziada, naparzaj. Aj, aj.
Niech naprawia leż. O, patrz, dostał już raz.
Cały czas, cały czas się naprawia. Dawaj, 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 dawaj w niego. Dawaj.
Zaraz go tu nie będzie, się przeteleportuje się dziad.
Dawaj, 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 za nim, za nim. A,
A, dostał, jest dead. Dawaj tego teraz.
gdzie teraz?
O, tego, o tego.
Dawaj w niego, naparzaj.
A F K ma. Nie da się. Jedź za.
A co to jest A F K?
No, że ze dwoma w tym stronie.
Aha.
Miki.
Trzy razy padłeś? Czy jak to jest?
Nie wiem. Hmm. Tam blisko ktoś jest. Za lotniskiem.
No widzę. Widzę, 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 widzę.
Dawaj z tym shiftem, szybami.
Ojej. No. Szkoda, że tamto się nigdzie nie da wyjechać. On jest tam. Trafisz go za tych?
Ej, stój w miejscu.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Stój w miejscu. No stój w miejscu.
Czekaj.
Bo
Bierz go.